Ja do pani poseł z Platformy Obywatelskiej. Ja się z panią zgadzam. Tylko chciałem panią zapytać, gdzie pani była dziesięć lat temu i jedenaście lat temu? Wówczas, kiedy pan Rafał Trzaskowski był szefem sztabu wyborczego pani Hanny Gronkiewicz-Waltz, tej samej pani prezydent, wiceszefowej Platformy, która politycznie jest w stu procentach odpowiedzialna, wiecie za co? Za wyrzucanie setek ludzi z mieszkań, za zabieranie im kluczy, za śmierć pani Brzeskiej, za śmierć ludzi, którzy zostali zostawieni na bruku. Jesteście odpowiedzialni za to, że urządziliście dziką reprywatyzację w Warszawie i nie tylko w Warszawie. Dlaczego pani wtedy tego wniosku nie składała? Tak, my jesteśmy za tym, żebyście nigdy tego nie robili, bo różnica między nami a wami jest dokładnie taka, jak między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim. Karol Nawrocki ratuje człowieka przed bezdomnością i daje mu klucze. Wy te klucze odbieracie i wyrzucacie na bruk ludzi najbiedniejszych. Macie krew na rękach, hipokryci.